Czternasta kolejka P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy w Radomiu. Radomiak podejmuje piłkarzy Piasta Gliwice. Ten skrót oglądacie na oficjalnym kanale Ekstraklasy na YouTubie. Pamiętajcie o subskrypcji. szesnasta minuta spotkania, pierwsza groźna akcja Piasta. Michał Chrapek wrzucił piłkę w pole karne, nikt jej nie dotknął i niewiele zabrakło, żeby wpadła do siatki, ale przeleciała tuż obok słupka. A to już dwudziesta trzecia minuta i kolejna ładna akcja przyjezdnych. Jakub Czerwiński, środkowy obrońca Piasta w roli środkowego napastnika, ale sposobu na Macieja Kikolskiego nie znalazł. Dobrze interweniował bramkarz gospodarzy. No i rusza Radomiak w trzydziestej piątej minucie. Jan Grzesik z prawej strony wrzuca piłkę w pole karne. Uderzenie Paulo Henrique, ale za lekko, aby zaskoczyć tak doskonałego bramkarza jak Franciszek Plach i golkiper Piasta złapał piłkę. Kolejna akcja, teraz Grzesik zagrał do Peglowa, João Peglow sam na sam z Plachem, Plach broni, ratuje Piasta przed stratą gola. To była świetna okazja, aby Radomiak objął prowadzenie, zmarnował ją jednak João Peglow. A to już Jordao, jaka ruleta, utrzymał się przy piłce, jest Peglow, tym razem z lewej strony boiska do Leonardo Roszy, Rosza i jest gol, jest gol, gol samobójczy Igora Drapińskiego. Rosza uderzył obok Franciszka Placha, wydawało się, że obrońcy Piasta jednak wybiją piłkę sprzed linii, że zrobi to Drapiński, ale młodzieżowiec Piasta wpadł z piłką do siatki. Gol samobójczy i do przerwy Radomiak prowadzi jeden do zera, no ale po przerwie Piast ma przewagę, a do tego taki błąd przydarza się Kikolskiemu i Miłosz Szczepański. Chyba lepiej było, żeby podawał, no a zdecydował się na strzał i ta piłka wróciła do bramkarza Radomiaka. Sporo mógł kosztować ten błąd i ta zabawa przed polem karnym Kikolskiego, ale wciąż Radomiak na prowadzeniu. Michał Chrapek z rzutu wolnego. Jest spore zamieszanie. Jakub Czerwiński! Jakub Czerwiński, no naprawdę w tym meczu w polu karnym rywali czuł się znakomicie i to on doprowadza do wyrównania. Pierwszy gol Czerwińskiego w tym sezonie, ale to już jest dziesiąty sezon z rzędu w Ekstraklasie ze strzelonym golem dla obrońcy Piasta Gliwice. Większość bramek zdobywał głową, tym razem jednak nogą, po raz pierwszy od dwa tysiące dwudziestego roku. No i chyba mógłby się Grzegorz Tomasiewicz nauczyć od Jakuba Czerwińskiego, jak uderzać piłkę na bramkę, aczkolwiek odległość była oczywiście większa. Tomasiewicz przestrzelił. Końcowe fragmenty to przewaga Piasta, jeszcze Michał Chrapek, to uderzenie było akurat bardzo dobre. Maciej Kikolski tym razem jednak interweniuje bez zastrzeżeń.
Radomiak był lepszy w pierwszej połowie, Piast w drugiej, a więc remis jest rezultatem sprawiedliwym. Kończy się to spotkanie wynikiem jeden do jednego. To jest pierwszy remis Radomiaka w tym sezonie i pierwszy po dwudziestu meczach bez podziału punktów. Radomiak jest na trzynastej pozycji w tabeli. Piast utrzymuje siedmiopunktową przewagę nad drużyną z Radomia i zajmuje siódmą lokatę. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.